Anita Głowińska, Kicia Kocia mówi dzień dobry. Do Kici Koci przyszedł Pacek. Kicia Kocia lubi wizyty Packa. Z Packiem zawsze jest wesoło. Dzisiaj razem najpierw układali klocki, a potem wyjęli blok rysunkowy i kredki, żeby porysować. Zobacz, zawołała do Packa, idzie pani ze smutną miną. O, idzie też pan ze smutną miną. Ciekawe, wszyscy mają smutne miny. Kicia Kocia bardzo się zdziwiła. Kiedy narysowali już zamek, lwa i wóz strażacki, Kicia Kocia podeszła do okna. Pewnie nikt ich wesoło nie pozdrowił, powiedział Pacek. Mama mi mówiła, że ludzie mają dobry humor od dobrych słów. Tak? Zainteresowała się Kicia Kocia. Przepis jest taki, wyjaśnił Pacek. Trzeba na kogoś spojrzeć, uśmiechnąć się i głośno powiedzieć dzień dobry. Kicia Kocia wpadła na świetny pomysł. Sprawdźmy to, zaproponowała. Chodźmy na dwór. Packowi pomysł się spodobał. Dzieci szybko się ubrały, samodzielnie włożyły buciki. Kicia Kocia włożyła lekki sweterek, Pacek sportową bluzę. Przed domem spotkały sąsiada, strażaka Jacka. Nie miał na sobie strażackiego munduru, był zamyślony. Kicia Kocia i Pacek szeroko się uśmiechnęli i głośno zawołali dzień dobry. Pan Jacek uniósł wzrok, zobaczył radosne buzie. Dzień dobry, odpowiedział i również się uśmiechnął. Dzieci pobiegły dalej, w ogródku na ławeczce siedziała pani Kwiatkowa. Kicia, Kocia i Pacek szeroko się uśmiechnęli i głośno zawołali dzień dobry. Pani Kwiatkowa się rozpromieniła i odpowiedziała dzień dobry. Dzieci zobaczyły piekarnię. Mam ochotę na bułeczkę, powiedział Pacek. Ja też, odpowiedziała Kicia Kocia. Weszli do sklepu. Za ladą stała sprzedawczyni, miała ponurą minę i wcale na nich nie patrzyła. Pacek szepnął do Kici Koci. Chodźmy, odechciało mi się jeść. Kicia Kocia jednak nie chciała wyjść, przekonała Packa, aby panią pozdrowić. Kicia Kocia i Pacek szeroko się uśmiechnęli i zawołali. Dzień dobry. Pani sprzedawczyni podskoczyła, kiedy zobaczyła dzieci, również się uśmiechnęła. Dzień dobry, pozdrowiła ich miłym głosem. Czym mogę służyć? Poprosimy dwie bułki, powiedział Pacek i położył na ladzie pieniądze. Bardzo proszę, odpowiedziała sprzedawczyni i podała chrupiące bułeczki.